Dzień dobry, witamy serdecznie w podcaście Aleja Gwiazd WSR-u, prowadzonego przez Samorząd Studencki Warszawskiej Szkoły Reklamy. Dzisiejszy odcinek poprowadzi Juliet Boruta. Dziś jest ze mną
Maks Nowakowski, na co dzień boksuję, a w wolnym czasie studiuję strategię reklamy w WSR-ze i ostatnio też hobbystycznie rysuję oraz grałem w jednym filmie.
super, fantastyczna biografia. Maks, dlaczego kierunek strategia reklamy? Co w nim jest takiego wyjątkowego i jakie masz plany na przyszłość? Opowiedz nam.
Wydaje mi się, że strategia reklamy to dobry kierunek pod tym względem, że marketing jest wszędzie, nieważne co się robi, czy jest się samemu, działa się w jakimś biznesie, czy się pracuje u kogoś, to też się może przydać. Trzeba umieć albo przede wszystkim siebie zareklamować, a jeśli ma się jakiś biznes, to ogólnie trzeba ten biznes umieć zareklamować. Wydaje mi się, że jest to dosyć przyszłościowy kierunek. To jest coś, czego myślę, że sztuczna inteligencja szybko nie zastąpi, wymyślenia dobrze reklamy. Myślę, że nie zrobi tego na razie tak jak człowiek. Oczywiście wszystkie te rzeczy są do zastąpienia, ale wydaje mi się, że to jest w porządku kierunek. Szczególnie dla takiej osoby jak ja, która nie jest w stanie w normalne ramy studiów się dobrze wpasować. To ten kierunek jest naprawdę fajny i uczę się na nim ciekawych rzeczy, które mi się przydają też w innych dziedzinach.
Okej, ciekawa odpowiedź. A bazując na Twoim doświadczeniu w życiu oraz doświadczeniu w edukacji czy też w pracy, jaką byś dał radę młodym osobom, które dopiero szukają swojej ścieżki zawodowej, swojej ścieżki kariery?
Myślę, że coś, co mogę powiedzieć, to jest dosyć banalne i to jest uniwersalna zasada, że róbcie to, co lubicie. Nie ma sensu się męczyć, bo na siłę to nikomu nic nie wychodzi. Wszystko musi przychodzić naturalnie. Jeśli coś nie przychodzi naturalnie, to znaczy, że to nie jest ten kierunek. Nie możecie na siłę starać się pójść w coś, bo ktoś wam powiedział, że powinniście w to pójść, albo to wy to musicie czuć przede wszystkim i to jest najważniejsze. A rada dla młodych ogólnie, jako że sam jestem młody, to nie jestem żadnym autorytetem, żeby młodym jeszcze jakieś dawać rady, ale mogę powtórzyć radę, którą ja usłyszałem od trenera Zbigniewa Raubo, legendy polskiego boksu. Ta rada to: nie chciejcie nic za szybko. Wszystko na spokojnie, czasu. Nie denerwujcie się, że wam nie wychodzi, będzie wam nie wychodzić, o to chodzi, że wam nie wychodzi, dopóki wam wyjdzie. I to jest kwestia po prostu pokazywania się codziennie tam w miejscu, gdzie szlifujecie swoje umiejętności, niezależnie z jakiej to jest dziedzinie. I po prostu popełniania błędów, dopóki wam nie wyjdzie coś perfekcyjnie. I potem dalej szlifowania tego, nawet jak już wychodzi wam perfekcyjnie, to stawiania sobie coraz wyżej poprzeczki. I przede wszystkim cierpliwość i wytrwałość i Cały czas oczy na celu, bez rozkojarzania się, że o, już zrobiłem tyle, to już jestem super, już jestem najlepszy. Nie, nie można. Jeśli chcecie być w czymś faktycznie najlepsi i chcecie faktycznie dojść do jakiegoś celu, nie możecie nigdy w pełni się oddać takiej satysfakcji z tego, co zrobiliście. Zawsze musicie szukać błędów w swoich umiejętnościach.
Ale też gdzieś tą satysfakcję trzeba pozyskać, tak? Trzeba jednak troszkę być zadowolonym z siebie. Jak ty na to patrzysz?
Oczywiście satysfakcję trzeba mieć z tego, co się robi i tego nikomu nie zabraniam, a wręcz wskazuję, bo bez sensu jest robić rzeczy, z których nie macie satysfakcji. Wydaje mi się, że satysfakcja i tak, i tak będzie, jeśli robicie coś, co lubicie, a trzeba umieć nad nią zapanować. Jeśli zacznie wam wychodzić, to trzeba umieć te bestie pod kontrolą po prostu.
Okej, rozumiem. A takie pytanie jeszcze ogólne. Jak rozumiesz pojęcie sukcesu? Czym dla ciebie jest sukces?
Sukces jest pojęciem bardzo względnym, dla każdego to może być coś innego i podejrzewam też, że na różnych etapach życia to są różne rzeczy. Wydaje mi się, że sukces to może być po prostu nawet nie sam w sobie osiągnięcie jakiegoś celu, ale dążenie do rzeczy, która jest faktycznie najważniejsza dla danego człowieka w danym momencie. I ta ścieżka, bycie na tej ścieżce i faktycznie to poczucie, że robi się coś w dobrym kierunku i że dobrze się spędza swój czas i że dobrze się wykorzystuje swój czas, który się ma na tej ziemi ograniczony, to jest sukces.
A kto lub co jest dla ciebie inspiracją? Tak na co dzień.
Na co dzień oczywiście na przykład różni ludzie typu bokserzy, zawodnicy MMA, czyli ludzie z dziedziny, którą się najbardziej zajmuję, albo dziedzin pokrewnych, ale też ludzie wokół mnie. Moi znajomi, ludzie, których kocham i ludzie, którzy są wokół mnie, ale widzę jakby w nich pewien rodzaj autorytetu. Na przykład starsi koledzy na boksie, którzy już mają jakieś doświadczenie, ale też są jakby starszymi, w cudzysłowie starszymi braćmi dla mnie pod tym względem, że jak czegoś nie umiem, to mi to wytłumaczą, co zrobiłem źle. I tego typu ludzie, którzy po prostu, których mam wokół siebie, z których też mogę czerpać inspirację, bo jej nie trzeba czerpać naprawdę od nie wiadomo kogo. To są ludzie wokół mnie po prostu.
Czyli dosyć łączysz takie życie to edukacyjne, zawodowe, również z sportowym. Jak ty na to patrzysz? Jakie są plusy, minusy, na co trzeba zwrócić uwagę przy takim stylu życia?
Wydaje mi się, że to jest wszystko jedno i się pięknie uzupełnia. Wydaje mi się, że sztuka ze sportem się świetnie uzupełnia. Inaczej, ja to mogę o boksie tylko powiedzieć, bo w tym mam doświadczenie. Boks się świetnie łączy ze sztuką. Wydaje mi się, że jeśli ktoś faktycznie się poświęci temu i żeby zrozumieć, na czym polega boks, to dostrzeże sztukę w tym, że to jest faktycznie coś, co wymaga takiego szlifu, takiej perfekcji, tak samo jak sztuka. Tak samo jak sztuka wymaga Malowania tego samego 10 tysięcy razy, to tak samo trzeba 10 tysięcy razy wyprowadzić lewy prosty, żeby dobrze go umieć wyprowadzić. I wydaje mi się, że te rzeczy, wydaje mi się, że sport pozytywnie wpływa na moją edukację, na moje, też na rzeczy artystyczne typu właśnie to rysowanie i tak dalej. Ale wydaje mi się, że to też działa w drugą stronę, że wszystko nawzajem się napędza w pozytywny sposób i że bez którejkolwiek z tych rzeczy byłbym niekompletny, ale wydaje mi się, że wszystkie te rzeczy w jakiś sposób pchają mnie do przodu i te rzeczy pchają siebie nawzajem do przodu też.
A wróćmy do tematów artystycznych. Wspomniałeś o filmie plenerowym Zakręć jeszcze raz. Czy mógłbyś się podzielić historią na ten temat?
Tak, z przyjemnością. Była to moja pierwsza rola. Jakoś 2 tygodnie przed, może 3 przed plenerem w Zakopanem w październiku. Reżyserka tego filmu, Kasia, pozdrawiam Kasię, Kate.
Pozdrawiamy serdecznie Kasię, Kate.
Kate podeszła do mnie przed WSR i mi się zapytała, czy chcę zagrać w filmie, bo ma dla mnie rolę. Nigdy w życiu wcześniej nie miałem do czynienia z żadnym aktorstwem. Grałem tylko w jasełkach w drugiej klasie podstawówki.
Czyli tak amatorsko.
Tak, i wtedy chyba zepsułem tę swoją rolę, więc nie miałem dobrych doświadczeń z tą dziedziną, ale jako że bardzo lubię dziewczyny z reżyserii z drugiego roku, to uznałem, że z przyjemnością zagram w ich filmie i faktycznie było to bardzo ciekawe doświadczenie.
I gdzieś cię dalej pociągnęło do tego aktorstwa właśnie przez film z WSR-u.
W pewien sposób tak. Przede wszystkim dostałem pełny obraz tego, czym jest aktorstwo, że to wydawało mi się to dużo prostsze. Mimo tego, że na logikę oczywiście wiedziałem, że to nie może być takie łatwe, skoro trzeba zagrać zupełnie kogoś innego, że trzeba być kimś zupełnie innym, jeśli się faktycznie gra jakieś ambitne role. Ale faktycznie też w pewien sposób mnie to zaciekawiło, że to jest coś fajnego. Dostałem też oczywiście, zostałem ściągnięty nogami na ziemię, że wydawało mi się, że będę w stanie lepiej to zagrać, mimo tego, że nie miałem jakiejś ciężkiej roli, gdzie musiałem jakieś emocje zagrać i tak dalej, to było mi ciężko zagrać jakąkolwiek rolę, taką nawet prostszą. I to też jakby w moim przypadku wydaje mi się, że mam coś takiego, że jak widzę, że coś nie do końca mi wychodzi i że mogę się w czymś poprawić i że jestem w czymś zwyczajnie słaby, to mam taki napęd w głowie, że nieważne co to jest, to i tak chociaż trochę się spróbuję w tym poprawić, więc chciałbym jeszcze poprawić się w aktorstwie, chociażby dla własnej świadomości, że jestem w stanie lepiej zagrać.
Właśnie chciałam też zapytać, jak wspominasz pracę na planie, jak wspominasz ekipę.
Ekipa super. Wydaje mi się, że z każdą inną ekipą byłoby to mniej przyjemne, co nie znaczy, że było to przyjemne. Momentami było to bardzo ciężkie, momentami nie miałem już totalnie siły, ale Mam satysfakcję z tego, że zrobiliśmy dobrą robotę. Mam pod kreską coś takiego, że nawet jak momentami było strasznie i może dlatego właśnie, że momentami było strasznie ciężko, ta satysfakcja z tego ukończonego dzieła jest taka duża. I wydaje mi się, że nie byłoby lepszej ekipy, z którą mógłbym to nagrać.
Tak, potwierdzam, ekipa fantastyczna. Również wystąpiłam w tym filmie. Ale przejdźmy do tematu właśnie pytania na koniec. Czy zastanawiałeś się także nad inną ścieżką zawodową bądź wyborem innego kierunku studiów?
Co do ścieżki zawodowej, to nie mogę powiedzieć, że jakąś mam teraz, ponieważ najważniejszy dla mnie w tym momencie jest boks. Zobaczymy, co z tym wyjdzie. Mam nadzieję, że jak będę tu kolejny raz, to będę mógł coś jeszcze więcej na ten temat powiedzieć,
Pewnie zapraszamy.
bo duże rzeczy się dzieją w najbliższych miesiącach z tym związane, także wtedy jeśli będę miał taką możliwość, jeśli dostanę zaproszenie, to dam znać. A jeśli chodzi o studia, to przez pół roku byłem na innych studiach. To były studia na Uniwersytecie Warszawskim, na Wydziale Zarządzania. To były finanse biznesu i rachunkowość. Były to nie studia dla mnie. Dostałem się jakimś trafem losu na studia z mądrymi, które umiały w matematykę. Ja też umiałem, ale mniej i niewystarczająco i się strasznie męczyłem na tych studiach, także dlatego jestem tutaj, dlatego zacząłem szukać innych, bardziej... Dlatego zacząłem szukać studiów, na których mogłem żyć po prostu i oddychać normalnie i dobrze się czuć, jeśli chodzi o to, co robię na co dzień i to, jak spędzam czas, bo tam miałem wrażenie, że tracę czas, że nie uczę się rzeczy, które mnie faktycznie interesują. A jeśli teraz miałbym zmieniać studia, to poszedłbym do WSR-u na fotografię w mediach. Pozdrawiam wszystkich z fotografii w mediach.
Super. Bardzo dziękuję za odpowiedź. Dziękuję za świetny wywiad.
Ja dziękuję, dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję bardzo i widzimy się pewnie niebawem.
Pozdrawiam wszystkich słuchaczy.
Dziękujemy bardzo za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Podcast poprowadziła Juliet Boruta. Zapraszamy do słuchania kolejnych odcinków. Do zobaczenia!